Witam Was w moim pierwszym odcinku na kanale Winokompas, w którym będziemy starać się w bardzo szybki i prosty sposób stwierdzić, czy dane wino będzie Wam smakować, czy też nie. No bo każdemu smakuje coś inaczej, e, każdy ma swój indywidualny gust e, i w obliczu epidemii, w której e, aktualnie się znajdujemy, jest nam po prostu bardzo ciężko to zrobić, bo nie mamy e, sklepów specjalistycznych, nie mamy doradców, którzy, którzy zwykle szli nam z pomocą i po prostu mówili: Pani Kasiu, to jest Pani ulubione wino, to będzie Pani smakować. Kiedy oglądamy coś, e, smakujemy potrawy, e, próbujemy, wąchamy perfumy, jesteśmy w stanie po prostu to stwierdzić, sprawdzić, czy coś nam smakuje. A w winie mamy butelkę, czasami nawet nie widać, jaki kolor jest w środku. E, mamy etykietę, e, a na etykiecie napisane jakieś tajemnicze Chardonnay albo Pinot Noir, Primitivo, Toscan, Chianti, Rioja. No nie wszyscy na tym się znamy, więc jeżeli chcemy ocenić wino, potrzebujemy jakiegoś prostszego sposobu na to. Um, nie wiem, czy wiecie, ale pewnie wiecie, że świat poznajemy pięcioma zmysłami. Jest to wzrok, słuch, węch, um, smak i dotyk. Dzięki nim poznajemy świat. Patrzymy na obraz i oceniamy, podoba mi się. Próbujemy, e, próbujemy potrawy? Jest dobra. Poznajemy nowego człowieka i stwierdzamy, tego człowieka lubię, albo że nie lubię go. Dlaczego tak jest? Ponieważ gdy go widzimy, obcujemy z nim, od razu e, rzucają nam się do głowy różne skojarzenia, wrażenia, e, rzeczy, które pamiętamy z przeszłości, które pozna- pozwalają nam ocenić to, czy to jest ok, czy to jest nie ok. I podobnie może być z winokompasem, ponieważ winokompas mówi nam, że w winie mamy sześć wrażeń, sześć takich podstawowych skojarzeń, e, które pozwalają nam w bardzo szybki sposób ocenić e, wino i które rzucają nam się automatycznie po tym, gdy spróbujemy i powąchamy wina. Te sześć e, wrażeń to tęgość, miękkość, oleistość, świeżość, ziemistość i szorstkość. Są to rzeczy, które na początek rzucają nam się w poznaniu wina i jesteśmy w stanie ocenić, czy jest dużo tęgości w tym winie, czy jest może ono świeże, takie orzeźwiające, czy może szorstkie, może jest tam takie uczucie, które jesteście w stanie tylko i wyłącznie nazwać szorstkością.
I to jest taki ogólny obraz wina. Natomiast kiedy będziemy dalej je poznawać, tak od ogółu do szczegółu, to będziemy mogli a, poczuć w nim, odnaleźć różne tendencje, a, takie szczegóły tego wina. A, I te szczegóły chciałabym Wam teraz przedstawić. Na przykład w tęgości. A w tęgości będziemy mieć takie ciężkie, mocne, intensywne smaki, takie jak czekolada, e, suszone owoce, tutaj akurat mam morele, ale to wiadomo, to będą też suszone jabłka, e, suszone daktyle, suszone śliwki, to wszystko jakby w tym obrębie będzie się znajdowało. Tak samo kawa. Em, tu będziemy mieć potem przejście w coś coraz bardziej słodkiego, w miękkość. Tutaj będą em, dojrzałe owoce, e, będzie to zapach i smak lata. E, będą to dalej konfitury, e, słodkie, długo e, smażone, bardzo dobre. E, dalej będziemy przechodzić w coraz większą słodycz, aż do oleistości, gdzie odnajdziemy miody. E, wszystko takie gęste, takie trochę leniwe, e, właśnie oleiste, takie jak e, orzechy, czy zapach i smak masła, chleba. To będą wszystko te tutaj oleiste smaki, podobnie jak smaki, które idą coraz bardziej ku tej kwasowości, świeżości, takie jak em, owoce tropikalne, jak kiwi, jak, em, jak mango, melon czy arbuz. I będziemy mieć coraz świeższe e, produkty, e, świeższe, czyli te właśnie takie orzeźwiające, jak zielone warzywa, szparagi, cukinia, ogórek. E, będą tutaj w świeżości również cytryny, e, takie coraz bardziej kwaśne motywy, e, jak również grejpfrut, wszystkie cytrusy. Potem przechodzimy przez tą, e, przez tą kwasowość i wchodzimy w ziemistość. Tutaj będą takie nuty mineralne. Mineralność to jest taki e, skojarzenie jak woda mineralna, takie bąbelki delikatne na, e, na języku. E, niektórzy, żeby poznać mineralność, liżą kamienie, ale nie wiem, podobno to dobry sposób, nie znam się. E, w ziemistości będzie po prostu ziemia, tak? E, ziemia z kwiatków, e, skojarzenie lasu, ściółki. E, także też takie miłe, fajne, fajne doznania. Nie wszyscy je lubią, niektórzy uwielbiają w winie. E, aż przejdziemy do takiego skojarzenia z szorstkością, e, z dzikiem, z stajnią, ze skórą, z koniem, właśnie ze skórą taką jak jest skóra w pasku, drewno dębowe, beczka. To wszystko będzie się znajdowało w tej szorstkości. I właśnie w ten sposób będę starała się Wam pokazywać wino.
E, budując dla każdego wina, które będziemy degustować winokompas, tak byście mogli przeprowadzić podobną degustację sami w domu, ocenić, czy to wino Wam smakuje i będzie to ocena bardzo szybka i bardzo skuteczna, ponieważ jeżeli poznacie wina, poznacie winokompasy, e, które Wam smakują, bardzo łatwo odnajdziecie e, inne winokompasy innych win, które również Wam będą smakowały. E, Mam nadzieję, że film Wam się podobał, przydał się. Komentujcie, dawajcie znać, dawajcie feedback, także będziemy wszystkie kolejne filmy rozwijać, no i razem się poznawać. Cześć!